Pies, esbek, łajza, milicjant. Takich obelg mógłbym wymieniać jeszcze wiele, jakie padały w stosunku do Jerzego Dziewulskiego. Ale Jurka nie ma pośród nas. A to był mój kumpel, z którym napisałem trzy książki. Chciałem wam przekazać teraz pięć nieznanych faktów na temat Jurka. Zaczynamy. Miejsce piąte. Jerzy Dziewulski był szefem ochrony na naszym polskim lotnisku, na warszawskim lotnisku Okęcie. W jednej z książek Jerzy Dziewulski o terrorystach w Polsce, nie wiem, czy to widać, opowiadał mi o tym, jak przemycało się broń, jak przemycało się naboje. Sami zobaczcie. Jednym z numerów, nie wiem, czy to widać, było układanie nabojów w kształcie krzyża. Wówczas przy prześwietlaniu bagażu było widać krzyż. Inna sprawa, buty. W podeszwie buta chowało się broń. Albo w staniku. Tutaj mamy damską bieliznę, w której w szwach, w lewej i z prawej strony zaszyto dwa zapalniki sterowane elektrycznie. Widzicie? Miejsce czwarte. Dziewulski był szefem ochrony prezydenta Aleksandra Kwaśniewskiego. Miejsce trzecie, ciekawostka. Dziewulski wymyślił parasole, które do dzisiaj zresztą noszą funkcjonariusze S O P. Po co noszą te parasole, chodząc z prezydentem, nawet kiedy nie pada deszcz? Chodzi o to, że gdyby z lewej czy z prawej strony leciały w stronę prezydenta jajka albo pomidory, to trach, otwieramy taki parasol i nie ma w gazetach zdjęć, w których prezydent został obrzucony jajami. To sprawka Dziewula. Miejsce drugie. Jerzy Dziewulski w książce o kulisach trzeciej R P, nie wiem, czy ją widać, opowiadał o polityce, bo Dziewulski był posłem. Był posłem razem z Krzysztofem Ibiszem i należeli do tak zwanej Polskiej Partii Przyjaciół Piwa. I teraz miejsce pierwsze. Dziewulski nie chciał książki. Namawiałem go na to dwa lata. Spotkałem się z nim. Mówię, panie Jerzy, może byśmy napisali książkę? On mówi, nie, dziękuję, nie jestem zainteresowany. Ale niech pan zadzwoni za tydzień. Zadzwoniłem za tydzień, powiedział, nie, dziękuję, no, ale może pan zadzwonić znowu za tydzień. I tak przez dwa lata do niego dzwoniłem, aż w końcu po dwóch latach powiedział, może spotkalibyśmy się na kawie. Spotkaliśmy się na tej kawie i okazało się, że ma on do opowiedzenia tyle historii, że powstała z tego nie jedna książka, a trzy. Jurek, nie ma ciebie pośród nas, ale wiedz, że twoje historie zostaną między nami i zostały zapisane na kartach tych książek. Jeżeli teraz patrzysz na nas z góry, to jedyne co, czego mogę ci ży- życzyć, to żebyś w końcu odpoczął, bo ty zawsze albo naprawiałeś ten samochód, albo jeździłeś w jakichś wyścigach, w jakichś rajdach.